Choinki można dostać prawdziwą w donicy choinkę i z elektrośmieci. Generalnie śmieci zbieramy codziennie, a nie tylko od święta. I to, co najbardziej żenujące, przecież tutaj na tym rynku wycięto prawdziwe drzewa. Urząd Miasta wyciął prawdziwe drzewa, a teraz udaje proekologiczność, rozdając doniczki, choinki w doniczkach. I Białystok, sobota 10 rano, jak coś za darmo niby, to kolejka ludzi. Tych choinek jest 200 w doniczkach, nie wiem, czy starczy dla wszystkich. Ciekawe, co będzie, jak ci rozczarowani ludzie się dowiedzą, że nie dostaną tych choinek. Zaraz można o to by zapytać. Dzień dobry. A mam pytanie, jak dla kogoś nie starczy tych choinek, to co się stanie?
Jak dla kogoś nie starczy, no to niestety
Odejdzie z kwitkiem.
musi zakupić. Przygotowaliśmy 200 drzewek, trudno, żeby było już, nie wiem, 2000.
Jasne. No, tak, widać zainteresowanie w ogóle.
Tak, bardzo nas cieszy są nasze działania edukacyjne w zakresie związanym z ochroną środowiska, które są efekty, ludzie są zainteresowani wymianą elektroodpadów i choinek.
Panie prezydencie, ale z drugiej strony Urząd Miasta wyciął drzewa tu na rynku Kościuszki, a teraz rozdajecie drzewa w doniczkę.
Ale nastąpiło to 20 lat temu i wszyscy mieszkańcy są zadowoleni z nowego wyglądu rynku Kościuszki.
Czy wszyscy, to nie wiem.
Ale oczywiście będziemy zastanawiać się nad tym, jak w przyszłości ten rynek ma wyglądać.
Nie.
Dzień dobry.
Zapraszamy.
Bo
Proszę.
Takie piękne, sztuczne choinki. No i przypominam tam na przykład instalacja na parasolki, nie? Za kupę kasy. Ile tam wychodziło? Zamiast 5 zł czy 15 za wypożyczenie jednej parasolki, 300 zł za jedną parasolkę. Rowery miejskie i tak dalej. No i kuria biskupia, gdzie był ten skandal, gdzie rzecznik kurii biskupiej ksiądz Dębski został zawieszony z powodu złamania celibatu. Głupia zasada w kościele, można powiedzieć, powodująca różne patologie i pedofilię. Ksiądz popełnił samobójstwo. Kapelan Jagiellonii do tego przypomina. No i mamy ten piękny rynek nasz bez drzew, z wyciętymi drzewami i z choinką usychającą przez całe święta, bo wsadzono ją w ziemię, w dziurę w ziemi, w polbruku, w bruku, czy tam bez korzeni. I do tego jeszcze ta nawierzchnia, jak widzicie, nieprzyjazna dla matek z dziećmi, dla inwalidów na wózkach. A te płytki się łamały, jak ciężki samochód wjeżdżał, nie można było odśnieżać tego rynku. Więc pani nie wiem, co tam zasłania dziurę w ogrodzeniu tą choinką. No bardzo romantycznie i oświetlenie świąteczne także. Po prostu super lans, ale jest to lans pseudoekologiczny, nieprawdziwie ekologiczny. Nie wiem, tych choinek jest 200, więc zaraz się rozdadzą. Może zobaczymy w takim razie, co będzie. Jakie będzie rozczarowanie tych osób, które tych choinek nie dostaną. A przyszły tu przecież o 10 rano. Zobaczymy, co będzie dalej w takim razie. Wyrwały się, przyniosły elektrośmiecie albo choinkę starą. Prezydent Rudnicki już widzę ucieka. Czyli lans chwilowy dla prasy, ale obsługą reszty imprezy zajmą się inni pracownicy Urzędu Miasta.
Tak, 200 sztuk choinek jest, 200 sztuk. Także zaraz moim zdaniem też się rozejdą i myślę, że nie starczy dla wszystkich z tej kolejki. Jestem ciekawy, jaka będzie reakcja ludzi rozczarowanych. Można by podejść tam pod nie teatr obecnie. Jest piękne zdjęcie, jak wyglądał ratusz, znaczy rynek Kościuszki też przed wojną, gdzie tam było dużo zieleni, tą zieleń wycięto. Na przykład wycięto topolę posadzoną po wojnie, która kwalifikowała się na pomnik przyrody ze względu na okazałe rozmiary. Sfałszowano ekspertyzę dendrologiczną, twierdząc, że drzewo jest całe spróchniałe w środku i w każdej chwili konar może się łamać i kogoś zabić. Jak się okazało przy ścinaniu, bo ścinano to topole w taki sposób, że plasterkami od góry do dołu, więc od góry do dołu drewno było jednolite, zdrowe, pełne, bez śladów próchnicy czy jakiś tam przerw, więc niezła hipokryzja, naprawdę, słuchajcie. Wyciąć drzewa, a potem rozdawać drzewka w choinkach. To jest właśnie istota tak zwanego greenwashingu, czyli ekościemy tak zwanej. Jest taki termin właśnie, ekościema, czyli coś, co wcale nie jest ekologiczne, jest pseudoekologiczne, a udajemy, że jest ekologiczne. I to właśnie tutaj obserwujemy. Choinki w doniczkach. Zamiast zostawić je w lesie, żeby sobie rosły i zmniejszały ten ślad węglowy, to się wygłupiamy i rozdajemy je ludziom, którzy zaniosą je do domów, tam one uschną albo nie uschną. No ale w każdym razie taka naturalna, że tak powiem w cudzysłowie, choinka jest dosyć jednorazowym śmieciem tak naprawdę. Natomiast choinka sztuczna plastikowa może starczyć, nie wiem, na 50, na 100 lat, nie? Wyprodukowana raz, więc... A tym bardziej, jeżeli już ktoś ją ma, słuchajcie, nie kupować nową, tylko jeżeli ktoś ją ma, to wyrzucać ją teraz do śmietnika po to, żeby wziąć tego śmiecia, no to to jest już jakaś po prostu skrajna głupota. I pseudoekologia właśnie, ekościema tak zwana, czyli ten greenwashing, o którym mówię, nie? Że uczestniczymy w ekościemie, w tak zwanym greenwashingu i mówię, poczekajmy jeszcze chwilę, zobaczymy, jak te choinki się rozejdą, czy starczy dla wszystkich, a jak nie starczy dla wszystkich, to jaka będzie reakcja.
Laughter and joy ever after. I just wanna take you, just follow the master. Christmas time, mistletoe and wine, children.